Radosław Sikorski wywala 50 ambasadorów, zwalnia 50 ambasadorów, ale może próbuje się pozbyć tych 50 pisowskich nominatów ze wszystkich jednostek, w sumie ponad 50, ze wszystkich jednostek, które są dosyć istotne, gdyż reprezentują Polskę na arenie międzynarodowej. Przepisy ustanowione przez PiS w zakresie prawa ruchu drogowego, które, co ciekawe, sam pochwalałem, dzisiaj minister Myrcha chce zuliberalizować, złagodzić.
Obowiązkowo, kiedy kierujący ma co najmniej 1,5 promila alkoholu.
Osobiście jestem przeciwny temu, bo jest to jedna z niewielu rzeczy, które za rządów PiSu uznawałem za dobrą zmianę. Jezus Maria, za dobrą zmianę. Jak to źle zabrzmiało, bo dziś chyba muszę powiedzieć, że rządy PiSu to były chociaż w jednym przypadku <laughs> dobrą zmianą. Nie wiem, czy jest to hipokryzja, czy po prostu idiotyzm, kiedy słyszę wypowiedzi ministra, nie ministra, teraz już posła Budy, który próbuje tak naprawdę łyżką zamieszać tak w szklance wody, żeby wyszła mu burza.
Szanowni Państwo, jesteśmy po 6 godzinach kontroli w Ministerstwie Finansów.
Burza w szklance wody. Ministra Budy. Buda, burza. No dobra, ciekawe co z tego wyjdzie. W dalszej części materiału się dowiesz. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim politycznym vlogu zacznę od mojej ulubienicy Anny Złote Zęby PCK Zalewskiej, która na swoim profilu na portalu X pisze takie bzdrednie. Mamy w Polsce rząd Zielonego Ładu. Wszystkie partie wchodzące w skład koalicji 13 grudnia głosowały za Zielonym Ładem w Parlamencie Europejskim. Partia Zieloni, która współtworzy rząd Tuska, odpowiada w Parlamencie Europejskim bezrefleksyjne zwiększenie redukcji emisji CO2. Dobra, dalej mi się już tego nie chce czytać. Widzicie cały ten materiał, możecie sobie przeczytać, bo kiedy ja widzę takiego tweeta, to jedyne co mi przychodzi do głowy, to zadać tylko jedno pytanie. Gdzie pani Zalewska była w momencie, kiedy jej kolega Wojciechowski nie tylko głosował za Zielonym Ładem, ale wprowadzał ten Zielony Ład? Gdzie była pani Zalewska, której kolega Mateusz Morawiecki jeździł do Brukseli i podpisywał wszystko, żeby tylko dostać pieniądze z KPO, których de facto nie dostał, ale to on jest odpowiedzialny za te wszystkie bzdurne regulacje, które są dzisiaj w Zielonym Ładzie, które już Donald Tusk powiedział, że będzie wetował. Gdzie ona była przez ostatnie 5 lat, kiedy pisowcy tak naprawdę nic nie robili dla rolników, a rolnicy 2 lata temu, 3 lata temu, 4 lata temu też protestowali? Czy ona jest hipokrytką, czy ma po prostu mózg ameby? Czekaj, ameba chyba nie ma mózgu, tak mi się wydaje. No dobra, czy ona jest hipokrytką, czy po prostu ma amnezję, a nie amebę? No ale gdyby tego było jeszcze mało, to na Twitterze pani Zalewskiej można zobaczyć jeszcze taki wpis. 25 lat temu, 12 marca 1999 roku, Polska wstąpiła do NATO. Dzięki polityce rządu prowadzonej w latach 2015-2023 jesteśmy dzisiaj kluczowym członkiem NATO. Ludzie święci, nie jesteśmy kluczowym członkiem NATO. To, że wydajemy 4% PKB, oczywiście jest to dużo i gratulacje, ale nie jesteśmy kluczowym członkiem NATO, bo nikt się z nami nie liczy. To, że nas przyjęli w USA, to tylko i wyłącznie dlatego, że duże ryzyko jest, iż wojna ukraińsko-rosyjska Przeniesie się na kolejne kraje, w tym na Polskę, jeżeli nie będziemy dobrze dozbrojeni. Więc to nie znaczy, że jesteśmy traktowani i poważani w świecie. To znaczy tylko, że ludzie mają dalej do nas litość, bo wiedzą, że przez ostatnie 8 lat, Jezusie, ta broszka to mnie normalnie prześladuje, ale dobra, powiedzmy tak, że przez ostatnie lata, kiedy wy rządziliście, to ludzie na świecie wiedzą, że nic się u nas dobrego nie działo. Ale na moim Twitterze jak zawsze mocny komentarz dzisiaj do słów pani Anny Zalewskiej, więc wbijaj na mojego Twittera, link jest tutaj, także w opisie do tego filmu, ale uważaj, jak już tam pójdziesz. Tam się naprawdę dzieje polityka bez cenzury. Nie za często pochwalam zmiany PiSu. No może w sumie przez te 2 lata ze 3 razy ich pochwaliłem, ale o tym, że zmieniali przepisy w zakresie prawa ruchu drogowego, to już wam kiedyś mówiłem. I te zmiany akurat pochwalam, bo nie ma mojej zgody na to, żeby ktoś na podwójnym gazie, nie wiem, jeździł sobie samochodem, albo nie daj Boże, miał wypadek i spowodował, nie wiem, uszczerbek na zdrowiu albo kogoś zabił jeszcze, będąc pod wpływem alkoholu.
Obowiązkowo, kiedy kierujący ma co najmniej 1,5 promila alkoholu albo kiedy spowoduje wypadek z co najmniej promilem.
PiS w 2022 roku mocno zaostrzył przepisy prawa ruchu drogowego i mocno zaostrzył to, że od tego tygodnia kierowcy jeżdżący na podwójnym gazie mieli tracić samochody. Jeżeli miałeś 1,5 promila alkoholu i policja cię złamała, to tracisz samochód. Jeżeli miałeś wypadek i miałeś promil alkoholu, to sąd nakazywał, obligatoryjnie nakazywał przepadek twojego samochodu. Jeżeli to był samochód w leasingu albo w kredycie, to oczywiście leasingodawca czy kredytobiorca nie straci tego samochodu, ale ty będziesz miał karę o równowartości. Więc ja rozumiem, że wszyscy, którzy lubią sobie wypić i jeździć samochodem, dzisiaj panikują, ale dlaczego Ministerstwo Sprawiedliwości ustami Arkadiusza Myrchy mówi coś takiego? Ministerstwo Sprawiedliwości zamierza jednak złagodzić te przepisy. Teoretycznie wejdą w życie w czwartek, ale w praktyce będzie to prawo martwe. Tak powiedział w Radio Z wiceminister sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha. Myrcha podkreślił, że do nowych przepisów brak w tej chwili aktów wykonawczych, co uniemożliwia wydanie zgodnie z nimi wyroków. Jeżeli prawo ustanowione przez PiS, ja wiem, że to jest pewnego rodzaju oksymoron, prawo stanowi przez PiS, bo wszyscy wiemy, że to prawo to było takie <clears throat> na kolanie pisane, ale w tym wypadku załóżmy, że to prawo stanowi bardzo jasno i czytelnie. Jeżeli policja cię złapała i masz 1,5 promila alkoholu we krwi, to sąd musi orzec przepadek albo karę równowartości twojego pojazdu. Jeżeli miałeś wypadek i masz 1 promil powyżej 1 promila alkoholu, to sąd musi, nie może, musi orzec przepadek. Proste? Trzeba do tego jakiejś wykładni? Co to ma być, że Promil na przykład, bo piwo piłem, czy promil, bo wino piłem. Słuchajcie, żeby była jasność, 1,5 promila to jest, nie wiem, 3-4 piwa wypite wieczorem i od razu po tym czwartym piwku jedziemy do domu. 1,5 promila to jest także gruba impreza w piątek z wczesnym wstawaniem w sobotę i jechaniem do domu z gór. Ludzie muszą myśleć. W mojej rodzinie był przypadek, że ktoś stracił za alkohol prawo jazdy i wiecie co? Na szczęście ta osoba zrozumiała, że picie alkoholu i jeżdżenie samochodem to nie jest dobre rozwiązanie. Wtedy zabrano tej osobie prawo jazdy chyba na rok czy tam na 2 lata. Natomiast dla niej było to otrzeźwienie. Dla wielu innych nie jest otrzeźwienie, jeżeli nie zabierzemy im samochodu, jeżeli nie zabierzemy im prawa do poruszania się samochodami, to oni, tracąc prawo jazdy, i tak będą jeździć, bo mają dalej w garażu samochód. Jeżeli stracą prawo jazdy, stracą samochód i będą mieli karę do zapłacenia, to w tym momencie minimalizujemy ryzyko tego, że ten przestępca będzie miał recydywę. Więc dzisiaj zaskoczę Was, ale panie Arkadiuszu Myrcha, znamy się dobrze, Arku, znamy się dobrze, znamy się od wielu lat. Nie pochwalam tego, co właśnie robicie. Powinniście to zostawić w świętym spokoju i niech przestępcy, którzy jeżdżą bronią na czterech kółkach, zrozumieją, że nie jest to dla nich dobre rozwiązanie, bo zabijają ludzi, bo doprowadzają do tego, że więcej jest wypadków, a także wypadków śmiertelnych na ulicach. Ale wy możecie jechać na podwójnym gazie i zasubskrybować mój kanał, polajkować mój film. Dzięki temu mój kanał dostanie drugiej prędkości, ale jeżeli w komentarzu jeszcze napiszecie mi pisanka, tak, pisanka, idą święta, będą pisanki, ale wpiszcie mi w komentarzu pisanka, to będę wiedział, że macie taki sam stosunek do Anny Zalewskiej jak ja, czyli wiecie, że ona jest po prostu hipokrytką albo amebą, nie wiem. A możecie mi też wpisać w komentarzu, które ze zwierząt nie ma mózgu, bo to mnie teraz w sumie zaczęło ciekawić. Kiedyś mój kolega Tomek mówił, że to chyba pierwotniak albo ameba, nie wiem. Coś jest zwierzę, które żyje 800 milionów lat i nie ma mózgu, więc albo pisanka jest amebą, albo pisanka jest po prostu hipokrytką. Też mnie to interesuje. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, którego jak na razie jestem dużym fanem, postanowił zwolnić, wywalić, pozbyć się ponad 50 ambasadorów na całym świecie. Oczywiście jest to normalne. Jak to powiedział około 8 lat temu Andrzej Duda, zmiany w ambasadach na całym świecie są normą, bo nowy rząd ma nową politykę i chce tę politykę realizować poprzez swoich przedstawicieli na całym świecie. Więc ja nie rozumiem, dlaczego dzisiaj Andrzej Duda, no może nie Andrzej Duda, ale bardziej pan Mastalerek, stają okoniem do decyzji, które zostały wstępnie z nimi już zakontraktowane. Oni już wiedzą w Pałacu Prezydenckim, że tych ponad 50 ambasadorów na pierwszym rzucie wyleci. Ale pojawia się komunikat następujący.
Proponowane zmiany zostały przedstawione w ramach konwentu Służby Zagranicznej, a po ich akceptacji przez premiera RP zostały uruchomione praktyczne procedury odwoławcze. Rząd ponoszący konstytucyjną odpowiedzialność za politykę zagraniczną uważa, że niezbędna wymiana na stanowiskach przedstawicieli Polski za granicą służy lepszemu, profesjonalnemu realizowaniu trudnych wyzwań stojących dzisiaj przed polską polityką zagraniczną. Więc ja nie rozumiem, panie Ja nie rozumiem, panie Andrzeju Duda, Andrzej, nie rozumiem, że skoro 8 lat temu mówiłeś dokładnie to samo, co dzisiaj możemy przeczytać w komunikacie MSZ-u, to dlaczego dzisiaj stajesz okoniem? Przecież to powinno być normalne. Uzgodnienia pomiędzy MSZ-em a Pałacem Prezydenckim trwały. Z tego co wiadomo, to Pałac Prezydencki miał tylko i wyłącznie na początku obiekcje do 4 ambasadorów. Pierwszy jest to pan Krzysztof Szczerski, który jest przedstawicielem Polski w ONZ-cie. Drugi to jest Paweł Solacha, ambasador w Rumunii. Trzecim jest Jakub Kumocha, ambasador w Chinach oraz Adam Kwiatkowski, ambasador w Watykanie. I te Chiny, Rumunia czy Watykan, okej, Andrzej, bierz sobie, ale przepraszam, ONZ jest to na tyle istotna dzisiaj organizacja. ONZ jest tak istotne też w zakresie Unii Europejskiej, w zakresie wojny w Ukrainie, że naprawdę moim zdaniem i Sikorski, i Tusk powinni mieć w tej instytucji swojego człowieka, który będzie nie tylko realizował ich politykę, ale nie będzie stawał okoniem do tego, co oni chcą wprowadzić. Bo pan Szczerski, moim zdaniem, dzisiaj daje tylko i wyłącznie gwarancję tego, że będzie lojalnie wykonywał polecenia Andrzeja Dudy, a nie premiera czy ministra spraw zagranicznych, którzy mają konstytucyjny obowiązek w zakresie realizowania polityki Polski na arenie międzynarodowej. Dlatego Andrzej, odpuść. Wezmą tego Szczerskiego, wyślą go na placówkę do Chile albo do Gwatemali. Też fajnie, też ciepło. Niech se chłop tam opali tyłek, niech mu będzie tam wesoło. A my w ten sposób przechodzimy do kolejnego tematu, który mówi dzisiaj o tym, że posłowie PiS, a szczególnie pan Buda, naprawdę odbijają się od ściany do ściany. I jak powiedział jakiś czas temu podczas wywiadu ze mną marszałek Kamiński, pisowcy nie wiedzą, co robią, dlatego odbijają się od ścian, to muszę powiedzieć, że jak patrzę na pana Budę, to wiem, że oni nic nie robią, a marszałek Kamiński był wręcz delikatny w swoich stwierdzeniach.
Szanowni Państwo, jesteśmy po 6 godzinach kontroli w Ministerstwie Finansów. Pan minister uciekł zaraz po naszym przyjeździe.
Panie pośle, pan sugeruje, jakoby ktoś uciekł, kiedy się pan tam pojawił. A może minister finansów miał po prostu zaplanowane zadania? Może wystarczy wejść na stronę internetową ministerstwa, napisać maila, nie, wróć, wy maili nie piszecie po akcji z Dworczykiem, to może wystarczy zadzwonić do ministerstwa i powiedzieć, że wybieramy się na kontrolę jutro, pojutrze, chcielibyśmy spotkać się z ministrem. Może w obecnych czasach minister finansów ma coś do roboty, a nie tak jak za waszych czasów czekał, aż dostanie rozkaz z Nowogrodzkiej.
Dzisiaj ministrowie mają swoją autonomiczność. Za waszych czasów oni czekali na kontrolę, czekali na to, co mogą zrobić, jak mogą umilić czas i życie Jarkowi Kaczyńskiemu. Dzisiaj oni walczą dla Polski, dzisiaj oni pracują dla Polski, więc następnym razem może się pan po prostu umówić na spotkanie z ministrem. I wie pan co? Ja też się spróbuję umówić, może jest to możliwe, ciekawi mnie to. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, po jaką cholerę wy tam poszliście. Wy poszliście szukać analizy skutków wprowadzenia 5% VAT-u na żywność.
Ale to, co merytorycznie ustaliliśmy, jest nieprawdopodobne. Szanowni Państwo, nie ma żadnej analizy, żadnego dokumentu, który by pokazywał, jakie skutki będzie miało wprowadzenie 5% VAT-u na żywność.
Czy to nie wasz rząd Mateusza Morawieckiego wprowadził ten VAT? Czy to nie wasz rząd rękoma Mateusza Morawieckiego doprowadził, że ten VAT zostanie podniesiony w marcu, znaczy w sumie w kwietniu? Czy to nie wasz rząd jest odpowiedzialny? Może wy powinniście szukać tej analizy gdzieś w szafie u Morawieckiego, no ewentualnie w garażu u Ziarkiewicza, prokuratora Ziarkiewicza, możecie znaleźć taką analizę. Czy ta analiza jest potrzebna? Ona nie jest potrzebna, bo nawet ja wiem, że wprowadzenie 5% VAT-u spowoduje, iż do budżetu trafi około 12 miliardów złotych. Oczywiście ono też spowoduje, że ludziom trochę się zabierze z portfela i jestem tego świadomy. I nie jestem tego wielkim fanem, żeby była jasność, ale po co komu tworzyć analizy na rzeczy pewne? To tak jakbym ja dzisiaj stworzył analizę mającą na celu udowodnienie, że Andrzej Duda jest śmiesznym prezydentem. No wszyscy wiedzą, że on jest śmieszny. Znaczy w sumie jak ktoś nie wie, to niech mi napisze w komentarzu, że nie wie, to mu wytłumaczę i podam kilka filmów na temat Andrzeja Dudy i jego śmieszności. Ale jeżeli zastanawiasz się, czy Andrzej Duda jest śmieszny, czy nie, to wbijaj w ten film. Tutaj udowadniam, że Andrzej Duda jest naprawdę śmiesznym prezydentem. A dzisiaj tobie już dziękuję i widzimy się jutro. Na razie, pa.